Witam wszystkich, tu Kadmos. Dzisiaj gramy sobie Paladynem. Zaczynamy od PvP. Widzicie, nie przebije. Zamro, o. Bije od zimna, nic się nie stanie. Dobra, nasza tura w końcu i bijemy go od błyska oczywiście. I tak, założyłem sobie błogo z leczeniem. Widzicie, damy radę mu na luzie 23%, 23 PH, przepraszam, wpadło. I tak, ekspimy sobie na orkach. Chciałbym pokazać, jak tu leci exp okiem 33 poziomu. Ja już tu ekspiłem troszkę od 31 tak naprawdę, ale tam słabo mi dosyć szło. Teraz poszedłem do depo po błogo i po miksy, więc zacząłem nagrywać od teraz. Jest to mój pierwszy odcinek z Margonem. Myślę, że wyjdzie jakoś dobrze, tam pewnie będzie dużo rzeczy, które mi się nie spodobają, ale myślę, że pomimo wszystko wrzucę go na YouTube. Wiadomo, jakiś margines błędu trzeba brać pod uwagę, a wydaje mi się, że z czasem te błędy będą pojawiały się coraz rzadziej i rzadziej. Widzicie, exp jest kozacki. Ja szczerze mówiąc będę bił sobie większe grupki czteroosobowe od błyska, bez nienaturowej, tylko normalnie, bo zwyczajnie boję się, że mogę nie dać rady, bo niedawno jak się z nimi próbowałem, to padałem. Zacznijmy może od tych najsilniejszych, czyli tych dwóch. Dobra, jeszcze na jednego błyska nas było stać i dobra, jakaś kolczuga nam spadła. Wydaje mi się, że to na pierwszy level. I dobra, i tych już na auto pojedziemy. No i dwie kolczugi i naszyjnik. Zbieram te przedmioty, bo będę sprzedawał wszystko u Roana, bo tak naprawdę tylko takie pieniążki można stąd wynieść w ekwipunku, bo tu też złoto lotało, ale coś na razie mi nie lota. I tak, pieniążków nie noszę przy sobie, mam bodajże 29 milionów tylko w depozycie, ale ekwipunek widzicie mam dobry, to nawet mam ulepszone. I mam jeszcze dużo przedmiotów na innych postaciach. Nazwał mnie szmatą. Zobaczcie, bo wygrałem z nim PvP i do mnie napisał szmata. Dobra, ja tam nie będę nawet mu odpisywał. Pozdrawiam takiego nopka. Nawet nie będę czytał jego niku, bo nie zasługuje. I nie chce mi się, szczerze mówiąc. I tak, odcinki będą pojawiały się 3-4 razy w tygodniu. Będę nagrywał codziennie, ale wiadomo, czasem po pracy będę tak zmęczony, że nie będę w stanie, czy coś mi nie wyjdzie, to zwyczajnie tego nie wrzucę.
A fajnie by było, gdyby no wychodziło wszystko tak, jak chcę, tak? No bo wiadomo, wtedy byłoby więcej odcinków dla was, to jest takie moje hobby. Ja ten odcinek nagrywam chyba trzeci raz, ale mi nie wyszedł. Ale moim zdaniem nie ma co się zrażać, bo to mi siostra wejdzie, to ktoś, tym bardziej, że nie mieszkam sam. To takie sytuacje mogą się zdarzyć, ale wtedy zatrzymuję nagrywanie czy usuwam filmik, bo no po prostu siedzi u mnie z 5-6 minut, ja potem już nie pamiętam, o czym mówiłem i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, po 4 minutach nagrania niecałych wbiliśmy sobie 66% expa. No może 60, bo o widzicie, tu już exp jak śmak, kurczę, niestety. Da radę? Jaki on tu ma ekwipunek? <coughs> Przepraszam, ale jestem troszkę chory. Zresztą wydaje mi się, że słychać po głosie. A zajęty tu będzie. Nie będziemy z nim się pojedynkować, bo bije od błyska, a my mamy tylko 4K HP, czyli jak nam walnie taki hit po 1K, to będzie słabo. Zwyczajnie wyjdziemy sobie z tej groty, może zobaczymy, czy towar stoi. Ja mam takie szczęście do elit, że za pierwszym biciem potrafi mi spaść Uni. Wiem, że to jest losowe, ale parę razy miałem taką sytuację, a no niestety do... Oj, coś mi się tu zaznaczyło. Do elit drugich już nie mam takiego szczęścia, bo patrzcie, ile mam bić i jakie loty. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Wydaje mi się, że dobrze. Przykładowo tego Tarma to biłem na evencie, także nie ma co, bo był 3 razy bodajże zmniejszony, nie, 3 razy skrócona ilość... Jakie 3 razy? Skrócona ilość respa o połowę, o, nie 3 razy. Tylko, o widzicie, stoi tancek 5-3, on nie ma już gdzie siedzieć, czy co. Dobra, nie będziemy bili, tylko sobie wybijemy ten exp, jak tu jesteśmy. Widzicie, przedmioty latają całkiem często i są całkiem dużo warte, bo taka zbroja jest warta 8000, a jak spadnie Uni, to sprzedamy je za 70 tysięcy, także no można byłoby sobie pozbierać i zarobić koło 1 M, myślę, jak tu posiedzimy do 50, czy to wyniesiemy, bo ja nie będę szedł na Uwilki, bo tam często jest zajęte na zorzy, a tutaj nie jest tak ten, bo siedzę tutaj do 40 poziomu czy 45, a exp leci tak samo na wszystkich poziomach, tylko wiadomo, z levelem wymagany jest stosunkowo więcej i więcej. Jeszcze sobie te grupki zbijemy i wrócimy na opuszczony bastion.
I widzicie, mag 20 padł. No nie dziwię się, ja też na 20 nie dałbym rady. I tak widzicie, idzie nam całkiem dobrze, zważając na to, że mamy 63 leka z błoga, to jest to dobre. Są to dobre wyniki. Nie. Tak mi się troszkę język będzie plątał, wiadomo, pierwszy odcinek. W sumie nie mogę wszystkich błędów zwalać na pierwszy odcinek, ale z czasem myślę, że się wyrobię, nie będę robił takich błędów językowych, jak tu mi się kilka razy zdarzyło już. I tak widzicie, cały exp wybity, nawet tutaj, także słabo jest trochę. No tutaj widzę, że stoją, to pójdziemy sobie jaskinią, może tam akurat się jakieś porespią i wyjdziemy, a już kilka grupek będzie stało, zobaczymy. Więc wchodzę sobie do jaskini i tradycyjnie ten mak nam wszystko wybił. Z tym ekwipunkiem to nie wiem nawet, do którego będę ekspił. Zobaczymy, jakie będę miał EQ na tropa na 7.0, to wtedy bym sobie z tropa przełożył. Bo tak, pierek na pewno zmienię sobie na 47 lub 48, bo on jest z tego Wolfena, Oriona, tam za quest z wilkami właśnie. Zrobiłem go, bo ten pierścień jest bardzo dobry. A mam na Paladyna pierścień, nie mam żadnego pierścienia na Paladyna, tylko na Tropiciela. Dopiero z przewa miałem, więc nosiłem go sobie, aż kupiłem Hero jeszcze na 4.7, bo mnie skusiła cena 30M, a jest warty 40. Ulepszyłem go sobie, bo z loterii wakacyjnej miałem tyle tych losów, że to masakra, a z tych losów większość spadło mi ulepszenia, także miałem tego i nie miałem co z tym zrobić, więc nawet ten naszej sobie o 5 ulepszyłem. Budki mam... Oj, blablabla. W ogóle widzicie, że mam 3 heroiki z pata, za które dałem łącznie 35M, gdzie sam naszy jest warty z 20, buty kolejne tyle i łapki jeszcze też tyle. Także 60M zarobiłem, no prawie dwa razy tyle, bo tam dałem chyba, no w każdym razie zarobiłem z 15-16M. Nie wiem, jak tam ceny teraz stoją, bo ja to kupowałem z 2 tygodnie temu albo 3. Widzicie, level wbiliśmy przez 9 minut niecałe, także... Nie no, już jest 9 minut, także troszkę nam to zajęło. Niedługo, niedługo, bo nie wiem, ile tam miałem na wstępie, jak zaczynałem odcinek. I drugim odcinkiem też z orków będzie Speed Exp. Myślę, że będzie trwał on 10 minut, bo ja przykładowo jak oglądam Margonem, to... Oj, to nie lubię takich długich odcinków. A wiadomo, jak będzie trwał 10 minut, to nie za długo, nie za krótko.
Moim zdaniem w sam raz taki czas jest, jak ten. I wiadomo, nie będzie się też tak długo wrzucało. O, widzicie, level up i na tym chciałbym sobie skończyć może ten odcinek i dziękuję za oglądanie i zachęcam do komentowania i dawania łapek w górę, bo te łapki w górę naprawdę by mnie zmotywowały, także dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.